Dzień dobry, moi drodzy. Premiera Jurassic World Dominion już za kilkanaście dni. Pewnie każdy z nas ma olbrzymie oczekiwania. Do tej pory nie chciałem analizować trailerów, no bo uznałem, że to nie ma większego sensu. Zazwyczaj w tych trailerach są pokazywane najfajniejsze, najpiękniejsze sceny, najlepiej zmontowane. Te trailery są bardzo dynamiczne, więc niewiele mówią. Trochę mówią, ale nie bardzo wiele. Ale teraz, kiedy już mamy w zasadzie 3 trailery i kiedy jest bardzo blisko premiery, myślę, że mogę powiedzieć kilka słów na temat moich oczekiwań. Jest ze mną Maniek. Maniek wprawdzie nie jest fanem dinozaurów, on czeka na Park Plejstoceński, ale stwierdził, że dawno się nie pokazywał u mnie w filmach, więc dzisiaj jest razem ze mną. Może coś powie ciekawego, zobaczymy. Jeszcze zanim zaczniemy, to bardzo ważna kwestia, ponieważ jest szansa pójść razem do kina na Jurassic World, ale pozwólcie, że tutaj się pojawi wstawka nagrana w innym dniu. Drodzy widzowie, chciałem Was serdecznie zaprosić na seansę Jurassic World Dominion do Multikina. Jest okazja, żeby się spotkać na takich seansach i dodatkowo wysłuchać mojej prelekcji na temat dinozaurów i całej serii Jurassic Park. Będę występował w Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Krakowie oraz Zabrzu. Szczegółową rozpiskę widzicie teraz na ekranie. Dodatkowo, jeżeli by Wam się nie udało pójść na taki seans razem ze mną, to i tak chciałbym Was zaprosić do Multikina, ponieważ będą tam specjalne seanse dla szkół. I przed samym filmem Jurassic World Dominion będzie puszczany mój materiał dotyczący dinozaurów, dotyczący Jurassic World. Będzie on zrobiony na podstawie trailera do najnowszej części. Będzie takim wprowadzeniem do tego, co można zobaczyć na ekranie. Dlatego serdecznie zapraszam Was w imieniu swoim i Multikina właśnie do kina na seansę Jurassic World. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Do zobaczenia, cześć! Ok, skoro jesteśmy już po ogłoszeniu, to zapraszam do wysłuchania moich oczekiwań dotyczących zbliżającego się filmu. Po pierwsze, to już w zasadzie wiedziałem od premiery drugiej części, że w trzeciej nie pojawią się hybrydy i bardzo się z tego cieszę. Uważam, że Indominus Rex i Indoraptor były nietrafionymi, niepotrzebnymi wytworami ludzkiej wyobraźni. Można było zupełnie inaczej poprowadzić akcję, nie tworzyć tego typu dziwactw. I niby wiem, że każdy dinozaur w filmie jest swoistą hybrydą, bo tam dodawano DNA żaby, ale jednak nazywaliśmy te zwierzęta stegozaurem, triceratopsem, T-Rexem, Velociraptorem, Kompsognatem. Dlatego no, uważam, że tworzenie takich nienaturalnych hybryd zbudowanych z wielu innych zwierząt było opcją nietrafioną. W filmie o dinozaurach jest olbrzymi potencjał i nie trzeba się było posiłkować tego typu rzeczami. Dlatego cieszę się, że w nadchodzącej części takich głupotek nie będzie. Pewnie pojawią się inne, no ale do tego to już się będziemy odnosić po premierze. Druga kwestia, która mnie bardzo ciekawi i chciałbym, żeby została wytłumaczona, to kwestia bioróżnorodności, którą widzimy już po trailerach. Na pewno pamiętacie, jak skończyła się druga część Upadłe Królestwo, kiedy zostało wypuszczone trochę zwierząt z klatek i one uciekły. Ale tam było bodajże 9 gatunków, być może się mylę, dawno nie oglądałem tamtego filmu, ale tych gatunków było niewiele i my już teraz obserwujemy w trailerach, że pojawią się dinozaury, których tam nie było. Chociażby kecalkoatl, akurat to nie jest dinozaur, ale też się pojawi, Therizinozaur, Pyroraptor, więc to są zwierzęta, których nie widzieliśmy do tej pory i owszem, cieszy, że twórcy chcą nam pokazać coś nowego, ale jednak bardzo chciałbym, żeby była wytłumaczona kwestia tej bioróżnorodności, szczególnie, że widać, że te dinozaury zaczęły dominować w pewnych środowiskach i chciałbym, żeby mi twórcy wytłumaczyli, jak kilka dinozaurów, które uciekło wtedy z tych klatek, jest w stanie właśnie zdominować jakieś środowisko. Ja wiem, że one są duże, potrzebują olbrzymich ilości pokarmu, ale wydaje mi się, że nie byłyby olbrzymim problemem, nie byłby to olbrzymi problem, jeżeli kilka dinozaurów uciekłoby do wolnego świata. Schwytanie ich, wyłapanie ich nie powinno być dużym problemem. Dlatego ta bioróżnorodność mnie ciekawi i ciekawi mnie, czy zostanie w to wpleciony wątek wyspy Isla Sorna, bo jak pamiętacie zapewne, ta wyspa pojawiła się w drugiej i w trzeciej części Parku Jurajskiego, a potem została zapomniana i mnie osobiście bardzo irytował podczas drugiej części fakt, że mówiono, że trzeba dinozaury, które zostały na wyspie, a tam ma być wybuch wulkanu, trzeba je uratować, bo inaczej dinozaury wyginą. Nie była brana pod uwagę w ogóle ta druga wyspa. I tutaj też bardzo bym chciał, żeby coś wytłumaczono nam. Szczególnie, że pojawiają się starzy bohaterowie, dr Malcolm, dr Grant, którzy na wyspie Isla Sorna byli. Dlatego uważam, że to jest konieczne, żeby nam to wytłumaczyć.
Jeżeli to się nie pojawi, no to znowu będę się czuł oszukany przez twórców. No właśnie, mówiłem o starych bohaterach. To jest bardzo interesujący wątek. Cieszę się, że się pojawią. Cieszę się, że się pojawią na dłużej niż w dwójce, bo w dwójce był dr Malcolm, ale jego rola była bardzo, bardzo krótka. To było też takie oszustwo trailera, ponieważ w trailerze pokazywano nam, że ten bohater się pojawi, po czym okazuje się, że to, co było w trailerze, w zasadzie w całości pojawiło się w filmie, może zostało trochę wydłużone, więc jego rola była marginalna. Tutaj szykuje się trochę większa rola i ciekawa sprawa, którą mogliby nam twórcy pokazać i mogliby potwierdzić teorię fanów. I to byłoby szalenie ciekawe, takie olbrzymie oko puszczone do fanów. Otóż na pewno pamiętacie w pierwszej części Parku Jurajskiego, kiedy dr Grant tłumaczył pewnemu chłopcu, jak polowały raptory. I jest taka teoria fanów, że ten chłopiec to młody Owen Grady, który jest bohaterem trylogii Jurassic World. Więc to byłoby świetne, że aż żal byłoby nie wykorzystać tego. No i w końcu Owen Grady spotyka się z Alanem Grantem. Mógłby się tutaj wywiązać jakiś ciekawy dialog. No, mam nadzieję, że twórcy biorą pod uwagę tego typu kwestie związane z fanami i dostaniemy taką scenę. To by było szalenie ciekawe. No i przejdźmy może do tych dinozaurów i ogólnie do wymarłych zwierząt. Jakie ja mam oczekiwania? No, nie są one za duże, ponieważ wolę się pozytywnie zaskoczyć niż być zawiedziony. Zresztą ogólnie z takim nastawieniem idę na ten film do kina, ponieważ wiem, że jestem już w takim wieku, że wiele decyzji twórców do mnie nie przemawia, nie trafia. I wolę w tym aspekcie związanym z dinozaurami, czyli jednym z moich ulubionych wątków w kinematografii, wolę się pozytywnie zaskoczyć, więc nie mam żadnych oczekiwań, prócz tego, że zobaczę nowe dinozaury na ekranie, które już mi pokazano w trailerach. Z tego się cieszę. I oczywiście jakąś tam swoją wizję na to, co chciałbym zobaczyć, mam. Ale nie jest tak, że mam jakieś olbrzymie oczekiwania, bo wiem, że różnie może być. Jednak jeśli chciałbym już coś zobaczyć, to na pewno większą rolę Mozazaura, ponieważ uważam, że w drugiej części jego wątek był całkowicie zmarginalizowany i tak naprawdę odnosił się tylko do tego, że ten mozazaur uciekł i sobie pływał w oceanach. Większego znaczenia dla fabuły, prócz prologu, on w zasadzie nie miał. Dlatego chciałbym, żeby ten mozazaur miał trochę większe znaczenie, ponieważ uwielbiam prehistoryczne gady morskie i mimo że ten mozazaur jest za duży i powinien być co najmniej 1/3 mniejszy, to chciałbym, żeby było go więcej.
Druga sprawa, już widziałem po trailerach, że znowu się pojawi Dilofozaur i oczywiście lubię tego dinozaura, ale nie w takiej formie, jak nam to pokazano w Jurassic Park. Jest on tutaj dla mnie karykaturą prawdziwego Dilofozaura, który był większy, nie miał żadnego głupiego kołnierza, no i nie pluł jadem. Dlatego no, Dilofozaur dla mnie mógłby mieć marginalne znaczenie w tym filmie, mógłby być takim smaczkiem dla ludzi, którzy lubią tego dinozaura z Parku Jurajskiego, ale nie chciałbym, żeby się pojawił na jakiś bardzo długi czas, bo po prostu uważam, że jest on taką karykaturą, tak? Więc no, nie chciałbym go oglądać. Wolałbym zobaczyć prawdziwego Dilofozaura. No a co jeszcze z nowości? Na pewno będzie Pyroraptor. Bardzo mnie cieszy, że wprowadzane są nowe dromeozaury, ponieważ velociraptory, szczerze mówiąc, przez tyle filmów już mogły się przejeść, a rodzina dromeozaurów była bardzo rozbudowana. I tylko trochę żałuję tego właśnie, że tutaj mamy te velociraptory pokazane jako deinonychy, bo przez to na przykład nie możemy pokazać prawdziwych velociraptorów, które były mniejsze. Ale tak jak już mówiłem kilkukrotnie, chyba nie chciałbym, żeby w tym momencie na przykład te velociraptory były zmieniane na jakieś inne, albo na przykład żeby dostały opierzenie. Skoro od 5 filmów dostajemy je w takiej formie, no to już je takie zostawmy, ale bardzo chętnie obejrzę inne dromeozaury. No i tutaj cieszy wprowadzenie tego jednego. Być może Utahraptor mógłby się też pojawić. Też bardzo ciekawy dromeozaur. Kolejne dinozaury to Therizinozaur. Też bardzo ciekawy dinozaur z najdłuższymi pazurami w historii Ziemi. Mam tylko nadzieję, że te pazury nie będą wykorzystywane do tego, do czego nie powinny być wykorzystywane, no bo therizynozaury najprawdopodobniej wykorzystywały je do zagarniania roślinności, choć pewnie można się spodziewać, że <laughs> będą one polowały za ich pomocą. No i no, jest to taki potencjał dla twórców, żeby tutaj zrobić jakąś krwawą scenę. Pewnie to w ten sposób pójdzie. Do końca nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, ale jak się takie pojawi, no to trudno. To, na co czekam chyba najbardziej, to giganotozaur. I tutaj jestem ciekawy, czy on wystąpi tylko w prologu, tak jak dostaliśmy taki prolog pół roku temu czy rok temu, gdzie właśnie była walka giganotozaura z T-Rexem. I drugi, na który czekam, to kecalkoatl. Ale wróćmy jeszcze do giganotozaura. Chciałbym, żeby się pojawił jednak w obecnym świecie, tylko nie wiem, czy on znowu nie będzie brany za największego drapieżnika, większego od T-Rexa. No to jest sprawa dyskusyjna, jeżeli chodzi o świat mezozoiczny. No bo po pierwsze one się nie mogły spotkać, to mam nadzieję, że to wiecie, inne czasy i inne tereny. Wcale nie wiemy, czy giganotozaur był większy od T-Rexa. Owszem, były takie hipotezy, ma on większą czaszkę, niektóre jego kości były dłuższe, ale T-Rex był bardziej masywny.
Tak przynajmniej wskazują wszystkie badania, więc tutaj, żeby to znowu nie było tak jak w trzeciej części, gdzie spinozaur przyćmił T-Rexa, no bo to tak nie powinno być. T-Rex jednak powinien być tym królem dinozaurów. Nie mówię, że ma zawsze wygrywać wszystkie walki, bo tak na pewno też nie było w mezozoicznym świecie, o czym opowiadałem na przykład w filmie Tyranozaur kontra Triceratops, ale jednak uważam, że ten T-Rex powinien być tym głównym bohaterem, a nie jakieś Indominusy, Indoraptory, także nie giganotozaur. Owszem, chciałbym go zobaczyć, chciałbym, żeby on się pojawił, może być na równi z T-Rexem, ale nie chciałbym, żeby on zdominował filmu, bo potem powstają właśnie takie kwiatki jak w trzeciej części Parku Jurajskiego, gdzie spinozaur, który na pewno nie byłby w stanie powalić T-Rexa. Teraz w świetle najnowszych badań to wiemy, że raczej nie miałby większych szans w środowisku lądowym, bo był bardziej przystosowany do życia w wodzie albo w środowiskach bliskich wody. No i powstają właśnie takie sceny, gdzie spinozaur w zasadzie bez większego problemu pokonuje T-Rexa. Nie chciałbym, żeby giganotozaur wygrywał te wszystkie pojedynki. Tutaj ciekawa kwestia może być taka, czy pokażą nam znowu ten prolog, który się dział 65 milionów lat temu w filmie, czy to było tylko na potrzeby właśnie zapowiedzi tego filmu. Aczkolwiek tutaj też taka może interesująca kwestia mogłaby wyniknąć. Na przykład ten giganotozaur w prologu mógłby powalić T-Rexa, ale już w filmie to T-Rex mógłby powalić giganotozaura. I wtedy byłoby 1-1. Dajcie znać, co o tym sądzicie. I ostatni zwierz, którego omówię dzisiaj. Oczywiście w trailerze ich się pojawiło więcej, ale mówię o tych, które mnie najbardziej interesują i o tych, do których mam największe oczekiwania. To jest kecalkoatl. I uwielbiam tego pterozaura. Ogólnie fascynują mnie azdarchidy ze swoimi olbrzymimi skrzydłami i z tym, że potrafiły latać. I już widzę, że kecalkoatl będzie przesadzony, ponieważ nie byłby w stanie powalić śmigłowca, a jeżeli byłby, to sam by w międzyczasie zginął. Te największe pterozaury musiały redukować swoją masę, musiały być lekkie, żeby móc w ogóle się unosić w powietrzu. Najprawdopodobniej szybowały, a nie latały aktywnie. Więc to, co już widzieliśmy w trailerach, już widzę, że jest przesadzone, ale mimo wszystko cieszę się, że pojawiają się nowe pterozaury i będziemy mieli okazję zobaczyć jakieś inne pterozaury niż do tej pory. Oby ich było jak najwięcej, no bo świat wymarły, świat mezozoiku to nie tylko dinozaury, to także morskie gady, to także pterozaury i wiele, wiele innych. Tak naprawdę o zwierzętach, jakie chciałbym zobaczyć w Parku Jurajskim. Robiłem kiedyś materiał, to chyba było 3 lata temu, 3 albo 4 lata temu, kiedy wchodził Jurassic World 2 do kin. Możecie tam rzucić okiem, pewnie się trochę zmieniło w moich oczekiwaniach. Jeżeli jeszcze chodzi o takie dwie kwestie drobne dotyczące trailera, to podobały mi się zasypane śniegiem równiny i dinozaury, które je przemierzały. Ciekaw jestem, jak to zostanie rozwiązane, no bo w Mezozoiku raczej nie było śniegu i lodu, ewentualnie blisko łańcuchów górskich, ale dinozaury raczej się nie spotykały ze śniegiem. Ciekaw jestem, jak te dinozaury poradziłyby sobie w tym śnieżnym środowisku i jak to rozwiążą twórcy. To jest dla mnie interesująca kwestia. No i te ataki na miasta, to jest też ciekawa kwestia, jak to będzie rozwiązane, jak to zostanie poprowadzone, no bo osobiście uważam, że jeżeli wiemy, że takie zwierzęta jak dinozaury drapieżne uciekły i mogą zaatakować miasto, mogą wejść do miasta, to mamy przygotowany specjalny oddział do tego, żeby je unieszkodliwić. I wydaje mi się, że te ataki na miasta nie powinny być jakieś bardzo śmiercionośne. Powinno się tam po prostu w miarę szybko te dinozaury okiełznać. Trailery na to nie wskazują, no ale tutaj jestem ciekaw tej kwestii. I cóż, pewnie po obejrzeniu materiału tutaj na tym kanale również się pojawi jakaś recenzja, ale zanim to nastąpi, to zaproszę Was na 5 materiałów o błędach, jakie wystąpiły w filmach z serii Jurassic Park i Jurassic World. Każdy z tych filmów dostanie swój osobny materiał i one się będą pojawiać sukcesywnie na moim kanale, żeby czas oczekiwania na premierę Wam dobrze minął, żebyście się wdrożyli w trochę w świat Parku Jurajskiego i pamiętajcie o tym, że możemy pójść razem do kina na Jurassic World Dominion. Mam nadzieję, że będzie Was jak najwięcej i że spędzimy świetnie czas na seansie. Myślę, że na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia, do usłyszenia niedługo. Cześć!